Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w naszego Nuclear Throne. I tym razem będziemy sobie próbowali właśnie tym naszym robocikiem grać. Ja tutaj już wcześniej nim grałem, ale z niewiadomych przyczyn dostałem blue screena znowu. Coś chyba będę musiał usiąść i poogarniać tego kompa, przeczyścić go, przeskanować i tak dalej. Bo coś mi się tutaj niedobrego dzieje. Coś mi się naprawdę bardzo niedobrego dzieje. I trzeba po prostu usiąść i to poogarniać. Nie wiem, jaką ma swoje umiejętność specjalną, nie nawet nie zauważyłem. Klika niby ten przycisk, ale... No nic, no nic. Ja bym się nagrał tym, ja bym grał dalej tym kryształowym dalej i bym się nauczył po prostu grać. Dopiero potem bym sięgał po inne postacie, ale... Hmm. Granie cały czas jedną i tą samą postacią nie musi być to jakoś interesujące do oglądania, czyż nie? Okej. Okay. Okej, mamy wszystko, teraz powinna być jakaś duża skrzynka. Mol nie. Mm. To niech będzie to. Okej, i tutaj będzie gorzej. Znacznie gorzej. No właśnie dlatego. Okej. Okay. Maksymalne skupienie, maksymalne skupienie. Tym robocikiem ciężko się gra, jak się... Nie wiem, jaką ma umiejętności specjalne, no. Bo nie działa nic. Okej. Okej. Sam raz. Trafiło mi się coś, jedna z lepszych broni, taka do atakowania. Mm. Mm. Hmm. Więc on może po prostu regenerować życie, zużywając i tracąc broń. Przypadkiem straciłem minus lep- dla mnie jedna z lepszych broni, ale trochę mnie to uzdrowiło. <clears throat> Ale chyba nam się nie uda raczej dużo ugrać. Tak myślę. Okej. Okay. O, żaden szczur tam nie wleciał, szkoda. No i właśnie na te szczury najlepsza broń... No właśnie najlepszą broń straciłem na te szczury. Okej.
Za dużo was. Okej. Przynajmniej mam jeszcze jakąś drugą broń. Mm-hmm. Nie mam więcej broni? Z chęcią bym się uzdrowił. Kurde. A, więc co bym zrobił? Shotgun? A, rewolwer? Plasma gun. Dobra. I trochę mi się uzdrowili. Więc to tak to działa. Dobra, podwójny. Oh, dobrze, że nam duża skrzyneczka się trafiła, to trochę mogliśmy się pobawić, zregenerować. Co mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Ten pla-, ta plazma jest genialna. E, przeciwnicy będą mieli mniej H P. Cztery, cztery życie, tak. Cztery, życie jest tutaj najważniejsze. <clears throat> Już zdążyłem się przyzwyczaić. Okej, dostaliśmy amunicję, ale niestety e, nie do tych rodzajów broni, którymi właśnie teraz, e, teraz się posługujemy, tak? Ej, ten podwójny shotgun jest naprawdę genialny. Okej. Mm, tylko że mamy bardzo mało amunicji, co? Okej. Okej. Okay.
Fantastyczne dziesięć do energii, ale ta druga broń boli. Dobra, przylecisz do mnie. To było dobra. No było to spodziewane. A to może zagrajmy sobie rybką. Próbujemy rybką. A tutaj może przynajmniej w jakoś miarę to unika się pociski. Jest bardzo mobilny, nie? Przede wszystkim jest bardzo mobilny, nie? Nie tak, nie tak jak człowiek od kryształów, no bardzo mobilny. W, w, wlazłem w pocisk od przeciwnika, tak? Nie no, postać jest mobilna. Ja, ja już tak gorzej. Okej. Może się uda nawet. Drugi poziom na sam początek mieć. A nie, nie, nie. Okej, fantastycznie, że to dostałem. To mógłbym sobie wymienić mój pistolecik na coś lepszego i chodzić z tą bronią. Bo z tą bronią byłbym ustawiony. Nawet jeżeli miałby mi brakować amunicji. No, widzicie jak miotam. Cioram właśnie tych przeciwników całych. Okej. A dobra, zchodzimy niżej. Ale naszą, moją pukawkę chcę wymienić. Okej, trzeci poziom już jest. Okej. Okej. Byleby obrażeń nie dostać. O, żadnej apteczki, co jak na złość. Żadnej na mniejszej apteczki. Hmm. Dobra.
Ej, tego, że granatnica mi się aż tak nie przyda, no. No niby bardzo fajnie to jest. Okej, ale mamy shotguna. Nie shotguna, mamy karabin. Karabin jest spoko. Mm, to wolę ten. Okej. Pomału, ostrożnie, nie mamy zbyt dużo życia. Taki najzwyklejszy szczur może mnie od tak zabić. Okej. O, że tutaj szczur. Ja cię raz na raz, dwa zabiję, co? Okej. Więcej wszystkiego, co? Okej. A, laser pistolet. Hmm. Chyba wolę to. Dobra. Już myślę, że zginę. Serio myślę, że zginę. Eee, cztery życia. To nas jeszcze uzdrowi, co najważniejsze. Okej. Okej, chodź tutaj. A, no tutaj jest dużo przeciwników. Ciekawa broń, bardzo ciekawa. To chodźmy, bo to, to te amunicji tak czy siak nie mamy, nie? Biorę może... Korzystajmy po prostu z tego, że mamy tą broń i blisko zasięgowo, że możemy po prostu od takich tutaj pociachać, nie?
Dziękuję, gro. Dziękuję. Nie zdążyłem się zorientować, co tam jest, tak? Crossbow. No właśnie, nie chcę, żeby ten wybuch mnie dosięgnął. Okej. Dobra. Jeszcze was. Jesteście naprawdę bardzo źli. Okej. Okay. Łopata. Hmm. Halo, policja! Proszę mnie zostawić. Ja tu łażę. Hmm. Czyli tam będziemy troszeczkę bardziej bezpieczni, co mnie bardzo cieszy. I co my tutaj dostaniemy? <clears throat> Um, akurat taka mutacja musiała mi się trafić, co? Ojojoj. Ale ogień nas wywali. No widzicie, dobre skille mogą nam naprawdę bardzo pomóc. Okej. Okej. Dobra, ciebie powinien tak od samego początku rozwalić właśnie w ten sposób. A to ty już tutaj jesteś. To nawet nie wiedziałem. Okej. Ja bym chciał do tej apteczki koniecznie. Ale to już po ptakach, no.
Chciałem podnieść inną broń, bo tutaj nie mam amunicji, nie? Mm, dobra, no. Do tego trzeba. Okej. Okej. Strasznie wytrzymałe gówno. Oni też są wytrzymali i to strasznie. O cholera, nie? Dobra, życie, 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 cztery punkty życia, nie? To jest coś, co naprawdę pragnąłem. Dobra. Tylko że to też ma mało amunicji. Ja nie wiem, czy ja z tym przejdę dalej. Hmm. To też ma mało amunicji. Jezu. Dobra, dobra, że mój laser jest taki mocny, nie? Inaczej byłoby naprawdę cienko ze mną. Mm. Lepsza celność tylko, tak? Dobra. Nie z taką bronią. Nie przeżyłbym tutaj. Ale dobra, dochodzę dalej, tak? Idzie mi lepiej. Trzymajcie się, ludziska. Na razie.